Konto zagraniczne bez komornika, co warto wiedzieć? Komornik i egzekucja komornicza to tematy, które budzą wiele emocji i często niepokój. Egzekucja komornicza może być konsekwencją niespłaconych zobowiązań finansowych i polega na zajęciu majątku dłużnika w celu zaspokojenia wierzycieli. W tym artykule omówimy, czym jest egzekucja komornicza, jakie są zasady dotyczące kont wolnych od zajęcia, a także przedstawimy konkretne przykłady zagranicznych kont bankowych, które mogą być wolne od zajęcia komorniczego. Konto zagraniczne. Komornik i egzekucja komornicza. Podstawowe informacje. Komornik to urzędnik sądowy odpowiedzialny za przeprowadzanie egzekucji komorniczej, czyli procedury mającej na celu odzyskanie należności od dłużnika na rzecz wierzyciela. Egzekucja może obejmować zajęcie wynagrodzenia za pracę, rachunków bankowych, nieruchomości czy ruchomości, takich jak samochody czy sprzęt R T V. Proces ten jest regulowany przez przepisy prawa, które określają, jakie środki mogą być zajęte i w jakiej kolejności. Konto wolne od zajęcia to specjalne konto bankowe, na które komornik nie ma prawa dokonać zajęcia. W Polsce co miesiąc kwota wolna od zajęcia wynosi siedemdziesiąt pięć procent minimalnego wynagrodzenia netto. Oznacza to, że komornik nie może zająć środków poniżej tej kwoty, aby dłużnik miał zapewnione minimum socjalne. W przypadku większych długów posiadanie takiego konta może nie być wystarczające, co skłania niektórych do poszukiwania kont zagranicznych, które mogą być wolne od zajęcia komorniczego. Zagraniczne konta wolne od zajęcia komorniczego. Revolut. Revolut to jedna z najpopularniejszych platform finansowych oferujących konta zagraniczne. Revolut pozwala na zakładanie kont wielowalutowych, które mogą być prowadzone w różnych walutach, co jest korzystne dla osób często podróżujących lub wykonujących transakcje międzynarodowe. Konto w Revolut jest stosunkowo łatwe do założenia i nie wymaga fizycznej obecności w oddziale banku, co czyni je atrakcyjnym dla osób poszukujących alternatywy dla tradycyjnych banków. Revolut nie jest bankiem działającym w polskim systemie prawnym, co oznacza, że komornik polski nie ma bezpośredniego dostępu do środków znajdujących się na tym koncie. Bank nie należy także do systemu Ogniwo, przez co konto Revolut jest trudne do namierzenia przez polskiego komornika. Jednakże warto pamiętać, że w przypadku dużych długów wierzyciele mogą próbować dochodzić swoich roszczeń za granicą, co może komplikować sytuację. N dwadzieścia sześć. N dwadzieścia sześć to niemiecki bank cyfrowy oferujący konta osobiste i biznesowe. Konto w N dwadzieścia sześć można założyć online, a proces rejestracji jest szybki i wygodny. N dwadzieścia sześć oferuje darmowe przelewy SEPA, co jest korzystne dla osób dokonujących transakcji w strefie euro. Podobnie jak w przypadku Revolut, konto w N dwadzieścia sześć jest prowadzone poza polskim systemem prawnym, co utrudnia komornikowi dostęp do zgromadzonych tam środków.
N dwadzieścia sześć oferuje również nowoczesne narzędzia do zarządzania finansami, takie jak aplikacja mobilna z funkcjami śledzenia wydatków i zarządzania budżetem. Dla wielu użytkowników N dwadzieścia sześć stanowi atrakcyjną alternatywę dla tradycyjnych kont bankowych, szczególnie ze względu na brak ukrytych opłat i przejrzystość warunków. Skrill. Skrill to popularna platforma do płatności online, która umożliwia przechowywanie i przesyłanie środków w różnych walutach. Konto w Skrill jest łatwe do założenia i oferuje szeroki zakres usług, takich jak przelewy międzynarodowe, zakupy online i transfery środków. Skrill działa jako portfel elektroniczny, co oznacza, że środki są przechowywane na koncie online, a nie w tradycyjnym banku. Podobnie jak w przypadku innych platform cyfrowych, konto w Skrill jest trudniejsze do zajęcia przez polskiego komornika, ponieważ platforma ta nie należy do polskiego systemu Ogniwo, czyli nie jest widoczna dla komornika w naszym kraju. Jednakże należy zachować ostrożność, ponieważ w przypadku poważnych długów wierzyciele mogą próbować dochodzić swoich roszczeń na drodze międzynarodowej. Paysera. Paysera to litewska platforma finansowa oferująca konta wielowalutowe oraz szereg usług finansowych, takich jak przelewy międzynarodowe, karty płatnicze i płatności online. Konto w Paysera można założyć online, a proces rejestracji jest prosty i szybki. Paysera oferuje korzystne warunki dla osób wykonujących transakcje międzynarodowe dzięki niskim opłatom i korzystnym kursom wymiany walut. Konto Paysera, podobnie jak Revolut, N dwadzieścia sześć i Skrill, jest prowadzone poza polskim systemem prawnym, co utrudnia komornikowi dostęp do środków. Paysera oferuje również nowoczesne narzędzia do zarządzania finansami, co czyni ją atrakcyjną opcją dla osób poszukujących alternatywy dla tradycyjnych banków. Podsumowanie. Posiadanie zagranicznego konta bankowego może być korzystne dla osób obawiających się zajęcia komorniczego. Platformy takie jak Revolut, N dwadzieścia sześć, Skrill i Paysera oferują łatwe do założenia konta wielowalutowe, które są trudniejsze do zajęcia przez polskiego komornika. Warto jednak pamiętać, że posiadanie zagranicznego konta nie zwalnia nas z obowiązku spłaty zobowiązań finansowych i wierzyciele mogą próbować dochodzić swoich roszczeń na drodze międzynarodowej. Dlatego kluczowe jest odpowiedzialne zarządzanie finansami i dążenie do uregulowania wszelkich zaległości.